Hej, tu Zabawkorama. Dzisiaj mam dla Was zabawkę specjalną z bajki Minionki. Wiem, że wszyscy oglądaliście Minionki. Na pewno. Ta zabawka będzie więc wyjątkowa. Czy są to z nami fani Minionków? W dzisiejszym odcinku występuje Arktyczny Kevin 3 w 1. Mamy tu 3 zabawki w jednym. Tak? Zobaczcie, jest to minionek Transformer. Cały zestaw zawiera dużo części. Mamy tu minionkowe ciało, parę żółtych rączek, bananową górę, bananowy dół, arktyczną kurtkę w dwóch częściach i parę rączek do kurtki z długim rękawem i rękawiczkami. Zobaczcie. A to, co za chwilę będziemy mogli stworzyć z minionka w pudełku. Prawda, że jest dużo opcji? Szybko zaczynamy. Otwieramy pudełko. To moja ulubiona część programu. No, było w miarę łatwo się dostać. O, jest. Po wyciągnięciu wszystkich części mamy minionka Kevina w wersji zimowo-arktycznej. Figurka stoi na własnych nóżkach. No i obok mamy 4 pozostałe części do bananowego kamuflażu. Kevin wygląda super, ma piękny design kożuszka, elegancko macha nam rączkami dookoła. Pamiętajcie, kciuk do góry. Jest mu zimno, w końcu idzie zima. Może się nawet objąć. Wygląda naprawdę fajnie. No i możemy go przemienić. Przemienimy go na wersję letnią, wiosenną. Spróbujmy. Zobaczymy zaraz, jak zdjąć kożuszek. <laughs> Rozszczepia się go na dwie części. O, proszę. Postawmy ją tutaj. Tak. Musimy jeszcze tylko zmienić rączki, bo nie pasują. Nie potrzebujemy takiego ciepłego ubranka do ogrodniczek. Hop. I drugi. O, proszę. I jedna rączka żółta.
Proszę. I druga rączka żółta. Trzeba odrobinę siły, ale nie bójcie się. Kciuki do góry. O, proszę. I tak pamiętamy go z filmu Minionki. Kevin w klasycznych ogrodniczkach. Spójrzmy. Ma tu niebieską kieszonkę. Zobaczmy, co się stanie, gdy na nią klikniemy. O! A, więc rusza oczami. Mamy tu małą animację. Tak, Kevin rusza oczkami, rusza także ustami. Zamykają się i otwierają ząbki. Tak, więc to jest druga wersja naszego minionka. Jest jeszcze wersja trzecia, czyli bananowy kamuflaż. Górną część, o, tą właśnie, umieszczamy na głowie Kevina. Rozpoznamy ją po włoskach. No i miejsce na okulary, równiutko. Proszę, oto połowa banana. I dolną bananową nakładkę dopasowujemy do nóżek. Widzicie, mamy tu dziurki. Na nakładki nakładamy. Jest to proste. Proszę bardzo, bananowy kamuflaż gotowy. Prawda, że wygląda jak telefon? Możemy go położyć gdzieś w domu i rodzice niechcący chwycą za niego zamiast za słuchawkę. Możemy też mu założyć kurtkę albo tylko część kurtki. Będzie to wyglądało może jak kamizelka. Możliwości jest więc trochę więcej niż 3. Pamiętajcie, że możecie zebrać całą kolekcję minionków z serii 3 w 1, żeby miał kolegów. Zimowa wersja, letnia wersja, bananowa wersja. A czy wy byliście już na filmie Minionki? Uuu.